Cześć, cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapingu, na kolejnym naszym spotkaniu drapkowym, tak? I co my tu mamy? No mamy tutaj trzy zdrapeczki za pięć złotych. Pomyślałem sobie, żeby pomęczyć te zdrapki właśnie za pięć złotych trochę. Dajmy też im szansę, żeby tutaj wpadła jakaś fajna kwota. Tu mamy praktycznie wygranie sześćset tysięcy, chyba ponad, bo chyba pensja trochę ponad daje sześćset osiem tysięcy, więc za chwilę będę bogatszy, słuchajcie, o sześćset osiem tysięcy złotych, minus podatek, tak? Minus podatek. Jeżeli chcesz to koniecznie zobaczyć, jak tutaj się gwałtownie bogacę, tak? Przez jakieś, ja wiem, myślę, że to będzie jakieś z dwanaście minut. No to serdecznie zachęcam, usiądź teraz sobie spokojnie, specjalnie kliknij subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić gdzieś tam jakichś kolejnych odcinków. Zostaw łapeczkę w górę, miły komentarz. Chociaż komentarz to po filmie już jakieś gratulacje chyba, co nie? To się, to się zdziwię zaraz, nie? <laughs> No dobra, zobaczmy, zobaczmy faktycznie, co nam tutaj wyjdzie. Przechodzimy już do naszego drapingu, ale jeszcze tylko dodam, co my właściwie tutaj mamy, bo mamy na tropie kasy, podkowę szczęścia i ekstra pensję, tak? Wy wiecie, że ja do tej pensji zawsze mam słabość, tak, bo zawsze gdzieś mi się tak marzy, żeby no na przykład jak tutaj dostać sto tysięcy na dzień dobry i trzy tysiące złotych co miesiąc przez najbliższe trzy lata. Bardzo, naprawdę bardzo miła wizja. No co, ale to zostawimy sobie tą ekstra pensję na sam koniec, a zacznijmy może o na tropie kasy. Rzadko, rzadko tą zdrapkę drapałem, naprawdę, przyznaję się, że faktycznie rzadko. Standard mamy tutaj oczywisty, mamy wygrywające liczby, twoje liczby i jak znajdziemy taką lupę, to też mamy przypisaną kwotę do właśnie tej lupy. Najpierw sprawdźmy, jakie są wygrywające. trzynaście, jeden, dwadzieścia dwa i osiemnaście. Drapiemy. dwadzieścia sześć, niestety nie. dwadzieścia siedem, pudło. dwadzieścia pięć nie ma. dwadzieścia trzy oboczek co do Dwudziestki dwójki. dwadzieścia cztery. Nie nasza liczba. trzynaście. No to jest obo-, tfu, oboczek to byłoby trzynastka, tak? Tu do, mamy dwanaście, a oboczek, bo trzynaście byłoby dokładnie obok. Co my tu, co my tutaj jeszcze mamy? jedenaście. Niestety nie ma takiej ósemeczka. No to mamy osiemnaście, niestety szkoda, że jest zero, a nie jedynka z przodu. Siódemka, pudło i ostatnia szansa to trzydzieści, czyli niestety tutaj w natropie kasy mamy pustaka. Sprawdźmy sobie. A gdzie te kontrole nam ukryli? No co za czasy. Nie ma kontrolnych. To może coś wygrałem. <laughs> Nie, one gdzieś tam są na pewno. No najwyżej nie będziemy się męczyć. Już wiemy, że niestety mamy tutaj pustaka. Może same tu władowali? Oni czasem tak robią, oni czasem tak robią. Już mówię, rzadko drapię tą zdrapkę, chociaż te kontrolne, o, są właśnie w różnych miejscach. Patrzcie, jak w samym rogu L, R i D. No niestety, niestety mamy to potwierdzenie, że mamy pustaka. No to odkładamy na tą półeczkę przegranych, tak. No i bierzemy podkowę szczęścia, żeby trochę tego szczęścia nam tu przybyło. No i co? I szukamy standardowo wygrywającej liczby, jak i podkowy, tak? Bo taka podkowa też, o, tu już <laughs> ja mówię, a nie widać. O, taką właśnie podkowę, tak? To wtedy również będzie ta kwota wygrana. Jedziemy, jedziemy z tym koksem. jeden, dziewięć, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. trzynaście, nie ma. trzydzieści trzy oboczek co do dwudziestki, co do trzydziestki czwórki. Dziewiętnastka, no to nie ma, jest jeden i dziewięć. To nie wiem, czy to się liczy? To się liczy chyba, nie? <laughs> Nie, nie bardzo. Chociaż ja bym se policzył.
dwadzieścia osiem nie ma, dwadzieścia jeden pusto, dwadzieścia siedem nie nasza, siedemnastka pudło, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden nie nasze, dwadzieścia trzy oboczek, bo dwadzieścia cztery jest i siódemeczka nie ma. A gdyby mogli, gdybyśmy faktycznie mogli tak policzyć jeden i dziewięć, to co by to było? sto złotych. Wow! To by była <laughs> naprawdę super, super wygrana. No ale niestety nie jest, tak? Niestety nie jest, a my mamy gdzieś tu kontrolę? Na pewno. Mamy L, mamy N i mamy D. No niestety, no niestety. Mam nadzieję, że ta ekstra pensja naprawdę okaże się wygrywającą pensją, a nie będziemy mieli kolejnego już gdzieś tam takiego pustego. Co prawda, no nie mówię, że zdarza się bardzo często takie te puste y, odcinki, no ale co jakiś czas nam się niestety zdarzają. Mam nadzieję, że nie dziś. Mam nadzieję, że nie dziś. Jedziemy. Szukamy dwójki, dwudziestki siódemki, dwudziestki szóstki i dziewiętnastki. No to jedziemy. Oczywiście dwóch napisów ekstra pensja. To jest najważniejsze, tak? Bo przecież my chcemy te sto tysięcy na dzień dobry i przez najbliższe trzy lata po trzy tysiące. dwadzieścia jeden. Nie ma. cztery. Niestety nie. czternaście. Również nie. Jest pierwszy napis ekstra pensja, słuchajcie. Jeszcze tylko jeden i już, i już tutaj aplauz, już tutaj fanfary polecą i będzie ta nasza wielka główna wygrana, bo przecież na nią tak najbardziej czekamy. dwadzieścia osiem. No niestety nie mamy dwadzieścia dziewięć, mamy dwadzieścia siedem, mamy dwadzieścia dziewięć, a dwadzieścia osiem po środeczku. siedem. Nie nasze. Ósemeczka również nie nasza. Dwunastka nie. dwadzieścia cztery też pudło. Ostatnia szansa, słuchajcie, ostatnia szansa. Zaciskamy kciuki o tą ekstra pensję i jedziemy.
Jest trzydzieści jeden. No niestety, no niestety, ten czarniejszy scenariusz tutaj się okazał scenariuszem prawdziwym, bo mamy dzisiaj jedno wielkie takie jajo. <laughs> Tak, ale sprawdźmy jeszcze kontrolne, bo może się pomyliłem. Marzenia nie bolą, chociaż przy tej zdrapeczce raczej ciężko byłoby się pomylić. Mamy T, S i E, czyli informuje nas, że mamy właśnie pustaka. No niestety, no niestety, króciutkie podsumowanie. Ekstra pensja, która okazała się pustą z numerkiem trzynaście. Podkowa szczęścia z numerkiem pięćdziesiąt, również pustak, jak i na tropie kasy z numerkiem trzydzieści siedem, również zdrapka pusta. No i co? Mimo iż jesteśmy piętnaście złotych w plecy, piętnaście do zera, to ja i tak bardzo się cieszę z dzisiejszego odcinka, z dzisiejszego dnia, że mogliśmy się tak wirtualnie spotkać, pożartować, porozmawiać, pobyć przez chwilę razem, tak? Jeżeli Tobie również się podobało i chcesz zobaczyć, jak wydrapujemy moimi rękoma wielką, główną wygraną, bo na pewno w końcu ona nadejdzie, to serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji razem z dzwoneczkiem, łapeczki w górę, jakiś komentarz pod filmem. To dla mnie naprawdę wiele znaczy taki pakiet. Wszystkie komentarze czytam, na wszystkie staram się odpisywać. Naprawdę cieszę się, że tworzymy taką mikro jakąś małą tutaj naszą społeczność. Dobrze, ja już Was dłużej dzisiaj nie zatrzymuję. Miłej soboty. No i do usłyszenia. Cześć!